Zapewne coś w tym jest, że a nie powinno tak być, bo każdy samorząd powinien być odrębny. Szczere pytanie, szczera odpowiedź. Pamiętam, zanim rozpoczęła się ta kadencja, kiedy to próbowaliśmy tworzyć większość, zarówno jedna strona, jak i druga strona, grupa radnych, prawda, bo trudno mówić tu o stronie. Kiedy to pierwszy wynik głosowania na starostę był wynikiem nierozstrzygniętym, gdy zaczęliśmy prowadzić rozmowy, pojawia się pan burmistrz Finster. Może, panie Mariuszu, to jest odpowiedź na to postawione pytanie. Dlaczego w tym momencie pan burmistrz Finster pojawił się? Przecież nie był najstarszym radnym, otwierającym obrady i tak dalej, i tak dalej, a się pojawił. I w moim odczuciu, mniemaniu rozdał karty, bo nie powinno być pana burmistrza w tym miejscu. Myśmy byli zaskoczeni. Zadzwoniłem do kolegi Piotra Stańkę i był także obecny w czasie tych rozmów. Sądzę, że było jeszcze kilka spraw, chociażby budowa sali gimnastycznej przy Nowym Mieście, no, gdzie początek nie był zbyt szczęśliwy. Odkryto rurę, można było pewne kwestie przewidzieć wcześniej, nie przewidziano, poszły za tym skutki finansowe. Pojawia się na sesji. Oczywiście ma prawo jak najbardziej pan starosta zaprasza się, pan przewodniczący, pan burmistrz i tłumaczy, kiedy inwestorem jest powiat. Czyli były takie momenty, stąd może przeświadczenie, bo skoro takie pytanie pada, to nie pada zapewne od pana, panie Mariuszu, ale słyszalne to jest, prawda? W drugą stronę nie słyszałem, żeby pan starosta był na sesji Rady Miejskiej w podobnych okolicznościach, czy pan wójt, czy pan burmistrz z Czerska i próbował wcześniej rozdawać karty, chociaż w mieście trudno było je rozdawać, bo z góry była większość przewidziana. Także ja sądzę, że te przypadki mogły zdecydować o takim, a nie innym przeświadczeniu i z góry uważam, że niepotrzebnie to się stało i ufam, że teraz tak nie będzie.